Szanowni Państwo, w aktualnych okolicznościach przyrody wypada przede wszystkim życzyć zdrowia. Dlatego w imieniu Dyrekcji Instytutu Psychologii Uniwersytetu Jagiellońskiego w roku 2021 życzę Państwu i Państwa bliskim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia i skutecznych szczepień. Życzę też spokoju ducha i intelektualnej odwagi. W końcu naukowcami i naukowczyniami, studentami i studentkami, doktorantami i doktorantkami jesteśmy 7 dni w tygodniu. I żebyśmy zdrowi i zdrowe mogli w końcu się spotkać nie tylko na ekranach komputerów. A na koniec życzę Państwu, aby przez nadchodzące 15 dni przerwy świątecznej, czyli jak sobie policzyłem 360 godzin lub 21 600 minut, były czasem wytchnienia. Mają Państwo prawo do 21 600 minut odpoczynku. Życzę, żeby wykorzystali Państwo jak najlepiej, jak najwięcej z tych minut. Wszystkiego najlepszego.